Hej, witam was serdecznie. Echo już jest dostępna na głównych serwerach, troszkę trwało jej testowanie, ale w końcu wszyscy już mogą nią pograć. Teraz tak, zgodnie z obietnicami, już jakiś czas temu o tym mówiłem, że chciałbym wrzucić jeszcze jeden gameplay z Echo. Dlatego sądzę, że to jest dobra okazja, ogłoszenie, że ona już jest na głównych serwerach. Ale też chciałbym wykorzystać ten filmik na przekazanie kilku informacji. Po pierwsze, no pewnie się zastanawiacie, o co w końcu chodziło z tymi tweetami w języku arabskim, dlatego tym się zajmiemy na samym początku, po intro. No i też potem będzie gameplay, a na końcu omówię kilka takich spraw, co nas czeka w najbliższym czasie i też co się pojawiło jeszcze w grze prócz Echo. Rzecz w tym, że no to już jest właściwie od tygodnia jakoś w Overwatchu. Jak wiecie, cały czas mamy od czasu do czasu eksperymenty. No i taka karta eksperymentów rzeczywiście się pojawiła. Nie zrobiłem o tym filmu, bo to nie jest nic takiego pasjonującego, żebym robił osobne wideo na ten temat. Dlatego sobie pomyślałem, no dobrze, to po prostu poczekam, aż coś innego się pojawi. Omówię te zmiany tak na szybko, po prostu w tym filmie. Dlatego po gameplayu z Echo będzie omówienie zmian w eksperymentach, kilka nerfów i kilka buffów. No i potem coś tam jeszcze będzie. Okej, dobra, sami zobaczycie. Zaczynamy. Okej, to na sam początek, o co w końcu chodziło z tymi arabskimi tweetami? No, moi drodzy, przepraszam was, że was tak nahypowałem. Ale ostrzegałem, jakby co, ostrzegałem. Koniec końców chodziło o to, że to jest po prostu otwarcie serwerów Blizzarda na Bliski Wschód. Tak naprawdę, no, większość mnie jakby stawiała właśnie na te serwery arabskie, ale kto wie, może to jednak było coś innego. Te wszystkie teorie, że Jeff może to miał na myśli i tak dalej, w tym developer update'cie, to były wszystkie moje teorie, jakieś takie łączenie ze sobą faktów, po prostu, żeby zrobić jakiś szum. No starałem się, no dobrze, na swoją obronę powiem, że dziwny ten proces zapowiadania serwerów na Bliski Wschód. To jest taka rzecz, którą mogli po prostu ogłosić. Hej, słuchajcie, no będą serwery na Bliski Wschód. No i też jeszcze jest kilka tutaj moi drodzy, informacji, które chcę wam przekazać, ale to już po tym gameplayu Echo. Dlatego zaczynamy, pokażę wam jeden meczyk. Mamy taką kompozycję. O... No dobra, jest spoko. Tak naprawdę kompozycja aż tak się nie liczy na quickach. Niech każdy po prostu robi to, co do niego należy. Dobra, D.Va tam poszła, to muszę jej pomóc.
O, gdzie ty? I Winston, Winston, laserkę, laserek. Dobrze, łaska wskrzesi. Łaska będzie chciała wskrzesić tego Winstona. No i wskrzesiła Winstona. Dobra, zniszczyć tą tarczę. O, Winston pada? Winston pada, dobrze. I łaska już chyba nie będzie mogła go wskrzesić. Zabijemy, zabijemy łaskę, dobrze, dobrze. Co my tam mamy? Co my tam mamy? Idziemy. Gdzieś słyszę wdowę. Gdzie jest wdowa? Dobrze, leży. I został Hammond. Ciach, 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 ciach. I laserki, laserki, laserki. Nie, nie mam. Były na cooldownach, ale okej, mamy punkcik. Długi teamfight. O, laserek, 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 laserek. <laughs> Dobra. Spokojnie, spokojnie. Strzelamy, spamujemy. Dobrze, ulta już mam gotowego. Winston będzie dobrym wyborem. Ja chcę się w Winstona zamienić. To będzie dobry wybór.
Adaptive circuits engaged. Winston.
Okej, dobrze, dobrze, dobrze. To był słaby ulcik.
Engaged. Roadhog.
Ale ciśniemy.
I'm going whole hog.
O, zabiłem tą echo, nawet nie wiem jak. Idzie nieźle, idzie nieźle. Quite the boost. Uciekać. Teraz robimy tak. Uciekł, ale laserek. I kolejny laserek. I dive na Ash. Ajajajajaj, ależ walka tutaj się odbywa. Zamienić się w Lucja. Nie, to tego nie zabijać. O, i teraz? I teraz zamianka w Lucja.
Circuits engaged. Lucio.
Nie, jednak nie, nie naładuję szybko. No niestety.
<laughs> Dobra. Chciałem zobaczyć, czy jakoś szybko to pójdzie, ale niestety nie. O! Wzięli Reinhardta. Dobrze. Będzie zamiana w Reinhardta.
Focus my target.
I laserek! Dobrze. Gdzieś jest Tracerka za nami? No, moim zdaniem Echo nie jest taka dobra na Tracer.
Flight routine activated.
Ale Reinhardt to jest dobry target na zamianę. Oczywiście, jeśli uda się zaszarżować kogoś. Dobrze, leży Reinhardt.
Lock on my target.
A! Chciała na mnie rzucić bombę, szybko! Uciekłem. Dobra. I... No, Shatter, nie! 5% mi zabrakło, no. Zrobiłem teraz tak ciach.
Adaptive circuits engaged.
Aj, cholera! Ale co mnie odepchnęło? Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Aj! Porobiła! Porobiła! D.Va. Ale to była akcja intensywna. Kurczę, nie mogę ulta użyć, no. Cały czas coś mi przeszkadza. Dobra. Ale już mam kolejnego.
Adjusting angle of attack.
No dobra, mamy wygraną. Ale ulta tak naprawdę nie miałem żadnego dobrego tutaj. Cały czas wiecznie coś tutaj mnie zabijało. Jeszcze walczą, jeszcze walczą, jeszcze walczą.
Adaptive circuits engaged. Zarya.
No i wygrana. A nie, jeszcze walczą. Nawet Zarya jest bardzo słabym dla mnie celem na zamianę w ulta. Bo ona szybko sobie... A czyli to jest coś takiego, że w ciągu tych 15 sekund nie naładujemy bańkami energii, więc nie naładujemy ulta. Nie da się na 0% albo nawet na 40% naładować ulta w te 15 sekund. Nie Zarya. No niestety, dobra, meczyk był niezły, on zostanie na YouTube'a, ale tak naprawdę żadnego ulta nie udało mi się dobrze użyć. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę, naprawdę tyle meczów, co zagrałem Echo, to po prostu bardzo ciężko zrobić tak, żeby nawet tego jednego ulta dobrze użyć. Ktoś gra Echo i jest zamieniony w jakiegoś bohatera, to nagle on staje się głównym targetem, bo wiadomo, że on będzie miał ulta zaraz, coś takiego. I nagle właśnie na tej osobie jest największy fokus. Dobra, to teraz przejdźmy do tych tematów, o których na początku filmu wspominałem. No dobrze, to teraz przedstawię zmiany, które pojawiły się w niedawnych eksperymentach i od kilku dni są dostępne dla wszystkich. Po pierwsze Ash. Pojemność magazynka zwiększona z 12 do 15 nabojów. Gdy szybko nawalamy podstawowym atakiem, to maksymalny rozrzut nastąpi po 6 strzałach, a nie 4. Zostaje skrócona przerwa, gdy przestajemy korzystać z przybliżenia i chcemy od razu normalnie strzelać. I możemy szybciej rozpocząć przeładowanie, gdy wyłączamy przybliżenie. Drobny buff u Genjiego, czyli szybkość ataku alternatywnym strzałem, zostaje zwiększona. Balans u Mei. Zmniejszono magazynek blastera z 200 amunicji do 120, ale za to zmniejszono koszt amunicji sopla lodu z 20 do 10. Czyli Mei mniej razy zamrozi podstawowym atakiem, ale na jednym magazynku wypuści więcej soplów lodu. Tyci buff Fary. Bezpośrednie trafienie rakietą wciąż zadaje 120 obrażeń, ale za to obrażenia od eksplozji, czyli niebezpośredniego trafienia, zostają zwiększone o 15.
I nerf Reinhardta. Pasywka tego tanka osłabiała efekty odepchnięć o 50%. Twórcy zmniejszają tę wartość do 30%. I spoko, bo nawet przy tych 50% Reinhardt stał w miejscu po odepchnięciu. Na koniec kilka informacji. Jeff Kaplan zapowiedział już kolejne eksperymenty. Tym razem będzie to sporo zmian w umiejętnościach crowd control, czyli osłabienie uśpień, ogłuszeń, zamrożeń itd. A jest to trochę irytujące. I też czekamy na nową aktualizację, która może pojawić się całkiem niedługo. Otóż patch z Echo to wersja 1.47, natomiast na serwerach Blizzarda już od jakiegoś czasu widać informację, że pracują nad patchem 1.48. Pewnie właśnie w tej aktualizacji wejdą zmiany w profilach graczy. No i też na 100% niedługo pojawi się Developer Update. Jeff zapowiedział nowość, która prawdopodobnie zmieni funkcjonowanie koła komunikacji. Wiecie, tam gdzie wybieramy I need healing czy Group Up. Ktoś zaproponował, by dodać guzik odwrót i Kaplan potwierdził, żebyśmy się spodziewali niedługo czegoś takiego. No to czekamy. A ja już kończę. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.